Bem, witam, witam, widzowie fani. Idziemy do kotka, bo kotek śpi, twardo śpi. Zobaczymy, jak on tam śpi, widzowie fani. Tylko po cichu, po cichu podejść. O, twardo śpi. Widzicie? O, ruszył się. O, rozciąga się. Łapka. Zastanawia się. Zobaczcie. Taki pyszczek. Oczy zamknął i śpi dalej. Jak widzicie, widzowie fani. Zastanawia się. A, bo chce się ze mną. O, rozciąga się jeszcze bardziej. I poszedł spać. Zobaczcie jak. No i śpioszek. Pół dnia śpi, a później w nocy będzie wariował. No, już się przebudził. Już widać. O. Idzie dalej spać. Co mnie to interesuje? Zobaczcie. Widzicie? Śpi sobie. Uszy sobie nastawia. Jak, jak antena. Widzicie? Jest duża różnica pod światło, że jest pół czarny, pół brązowy. To widać. To jest pod światło. Jest tak pół brązowy, pół czarny, no i biały krawacik. O. I się zastanawia, zastanawia się, czy spać, czy buszować. No zobaczcie. Śpi. Stary niedźwiedź śpi. Widzowie pani. Uuu. No dobra, nie będziemy mu przeszkadzać, niech sobie śpi. No zobaczcie. Twardo śpi. Tak typu, jak widzicie. Mm. Jak widzicie, twardo śpi. Dobra, chodźmy. Będziemy, nie będziemy mu przeszkadzać. Bo kolega musi się wyspać, żeby w nocy buszować. Bo to jakoś takiego lenia dostał mocnego. No. Śpi, śpi, widzowie fani. Wskakujcie na mój kanał, zapraszam tego typu B M, B M, trzymacie, a my już uciekamy, bo kotek nie się wyśpi. Tego typu B M, B M.